Jak się ukujecie, no trudno.
Kto, po, kto pierwszy znajdzie, ten wygrywa.
Jak się ukujecie, to znaczy, że znaleźliście.
Nie będziemy czasu mierzyć. Możecie się podzielić w grupy, jeśli chcecie. Podzielcie się w grupy.
Ale wtedy kto weźmie ten stół?
To będą się dzielić. I jeszcze potrzebuję dwie osoby. Szukajcie żony, matki, córki, sąsiadki. Dawaj żona, do męża. Psa oddaj komuś. Niech potrzyma ktoś. Ja mam igły, teraz tylko potrzebuję, potrzebuję tutaj zrobić stóg siana, stóg słomy. Tam mamy słomę w sumie, tam leży, może tam pójdziemy. Ktoś by musiał tam pomóc, to ktoś by musiał nam to pomóc, to przenieść tutaj najlepiej.
Wezmę.
No to nie my bierzemy udział w konkurencji. My poczekamy. Może nawet nie na podłodze, tylko dajcie tu, żeby podłogi nie brudzić, bo przecież musimy tańcować na czymś, nie? I jeszcze jeden snopek, bo mamy trzy drużyny. Każda drużyna musi mieć jeden snopek. Macie jeszcze jeden snopek? Proszę, drużyna sama musi sobie tutaj... No, świnek szkoda trochę. A tam z boku nie ma? Tu jest jeszcze jeden, jest tutaj z tyłu, jest snopek stoi. Macie? Jest, dobra.
I teraz kto ma igłę, ten wygrał. Kto ma?
Dobra. Sołtysowa? Sołtysowa? Chodź, będziesz ten, chowała igły.
Teraz wszyscy uczestnicy muszą się odwrócić tyłem do sceny. Proszę, żebyście stanęli.
Proszę się odwrócić, tak, nie podglądywać, nie patrzeć. Proszę zrobić pięć kroków do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, bardzo dobrze. Sołtysowa, przemieszaj tam dobrze jeszcze tą, tą, tą słomę tam. Tak, żeby mieli szukać, żeby im to trochę zajęło. Proszę nie podglądywać, nie podglądywać.
Teraz podziwiamy pana akustyka wszyscy.
No proszę się odwrócić, proszę bardzo, proszę się odwrócić. Jest, mamy. Uwaga. Nie, stopcie, czekajcie. Ale pan wyrywny dzisiaj jest. Ten stół to już chyba po prostu już jest, będzie pana.
Utrudnił.
Uwaga. Na miejsca, gotowi, start. Szukajcie igły, stogu siana. Jest! No tak szybko, no nie wierzę. Jest, brawo, pierwsze miejsce. To chyba tutaj sołtysowa za słabo go schowała. I szukamy dalej.
Szukamy dalej? No teraz nie ma. Tu za szybko, tam wcale nie ma. Nic nie było ustawione? Wszystko było spontaniczne dzisiaj? To pomóżcie może jeszcze. Jest, brawo, jest drugi. I jeszcze jeden. Jest trzeci, brawo!
No ewidentnie należy wam się ten stół.
Były wszystkie trzy.
<laughs> Brawo.
Wszystkie trzy znalazł uczestnik z pierwszej drużyny, która wygrała stół. Bardzo gratulujemy. Prosimy Was na scenę.
Grzegorz, masz jakieś magnesy?
Prosimy Was na scenę. Paparazzi, tak, można teraz, będzie czas fotoreporterów dla zaj- za zajęcie pierwszego miejsca. Gratulacje. Gratulacje. Dziewczyny jeszcze? Proszę o oddanie, właśnie, dziękuję bardzo. Gratulacje. Proszę tutaj pamiątkowe zdjęcie, tak właśnie dla drużyny zwycięskiej.
Lewą.
Lewą ręką, tylko nie publiczność. Wow, brawo! O super, tam będziemy już wiedzieć, że jest przedtem. Pani Dorota może sobie tam stanąć, tak?
A ten, kto będzie rzucał, idzie po kalosz.
Dokładnie. Następna osoba trzyma, albo już idzie.
Marcin, czy ty będziesz noszący kalosze? Tak, nie?
Jeszcze,
Nie, okej.
jeszcze tutaj proszę z, y, Pawła Skrętnego tutaj na scenę.
W którą stronę poleci?
Uwaga, druga osoba rzuca. Brawo. Prosimy o odbiór kalosza. Rzucają w jedną i w drugą stronę.
Uwaga na głowy wszyscy.
Wow, wyleciał kalosz. Jest moc. Proszę jeszcze tutaj, jeszcze raz Pawła Skrętnego.
Lewą było, było, było. Karolina, chodź tak na boczek trochę, się przesuń po linii, super.
Mhm.
Dalej. Prosimy tak, żeby tam pani się zatrzymała, gdzie ten kalosz. Będzie nam łatwiej później rozstrzygnąć.
Tylko uważaj, te panie tam nie strąć.
No Uwaga, teraz pani Dorsz. No to wielki zamach, tak. Uwaga. Chować się, chować się.
Bo.
Jest dobrze. Ma siłę, ma krzepę. I to leworęką jeszcze.
A za sztuczkę nie można złapać palcem? Wygodnie by było, nie? Nie wyśliźnie się.
I następna zawodniczka. Z, o, ostatnia z zawodniczek.
No.
Uwaga. No, ło, to i chyba najdalej było.
Tak jest, brawo.
Brawo.
Kulające też się liczą.
<laughs>
Tak to, czyli w sumie możemy rozstrzygnąć już konkurs, tak?
Brawo.
Dla kobiet? Żeby było sprawiedliwie.
Tak.
Wygrywa teraz pani, która ostatnio rzucała kaloszem. Prosimy na scenę. I ogromkie brawa. I bardzo dziękujemy pozostałym zawodniczkom. Pokazały, jaką mają siłę.
Kibicujcie.
Jedziemy.
On by chyba dalej leciał, ale się zatrzymał. A prosimy tam zatrzymać się, tak? Tak, tak jak robiliśmy tutaj z dziewczynami, żeby wiedzieć, kto jak daleko rzucił.
Uwa- uważajcie, panie, uważajcie teraz wszyscy, bo nie wiadomo.
Uwaga, drugi zawodnik. Dzieci, dzieci, poczekajcie, nie biegajcie. Uwaga, leci kalosz!
Ojej.
O!
Na szczęście wszyscy cali. Poprosimy również, żeby Roxana Olszewska się już do nas tutaj zgłosiła na scenę.
Kalosza brak. Było do przewidzenia.
I następny zawodnik, tak? Teraz sąsiad rzuca, uwaga! No dzieci teraz to już w ogóle wyleci tam zaraz. Do sąsiada na podwórko. No mówiłam, poleciał ładnie.
Brawo.
Ale proszę tam się, proszę tam stanąć, tak?
Trzeba stanąć na miejscu.
Gdzie pan rzucił, żeby było wiadome, że te... Poczekaj, Stasiu, niech ten... Stasiu, poczekaj. Bo tu wydaje mi się, że będzie ostra rywalizacja.
Mhm. No chyba, że Stasiu rzuci.
No.
Dochodzą zawodnicy. Uwaga, wstrzymujemy oddechy, leci kalosz. O, tu chyba się wymknął z ręki. Dajemy mu drugą szansę? Damy, dobra, rzucaj dalej. Uwaga, uwaga, leci kalosz. O, no brawo, a taki niepozorny, a tak rzuca. Proszę, mam jeszcze zawodników? Tu jest jeszcze jeden kalosz, to może nam pójdzie szybciej. Uwaga dzieci, kalosz będzie leciał.
Dobry, dobry. O, o, o!
I tym oto rzutem musimy zakończyć.
<laughs> Kalosz leży na dachu.
To się później zdejmie. Jest jeszcze drugi.
Tu patrzę, a tu kurczę w zęby by dało.
No.
Koniec imprezy. Ja. Nie mają chłopy celu porządnego.
I teraz rzuca Stasiu. Pan radny rzucił w górę. Gdybyśmy mierzyli w górę, to byś wygrał. Czy jest jeszcze chętny? Kto rzuci dalej?
Dalej, nie wyżej.
Proszę Państwa, czy to był ostatni zawodnik? Nie, jeszcze mamy. Tutaj proszę przed sceną, tak? Tak, przed sceną w tamtą stronę. Nie, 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 proszę. Tak, za teraz, bardzo dobrze, prosimy. Może być rozbieg. Lewą ręką, tak? Lewa ręka. Lewą ręką. Uwaga, dzieci, bo to wszystko jest możliwe, wszystko się może zdarzyć. Ale zamach jest i znowu w górę poszedł. Poszedł w górę. Ale brawa. Ogromkie brawa. Czy mamy jeszcze chętnych? Nie ma. Tam rzucają sami na pusto. Dobrze, więc proszę Państwa, mamy zwycięzcę. Marcin Nawłoka najdalej rzucił kaloszem. Brawa, zapraszamy po odbiór nagrody. Nie.
Bardzo.
Osowcu.
Chcemy jeszcze Wam wszystkim, którzy jeszcze tutaj jesteście, podziękować serdecznie za to, że do nas dotarliście, że się z nami bardzo bawiliście, że braliście udział w tych konkurencjach, za te licytacje wszystkie. No i bardzo, bardzo dziękujemy. Cieszymy się, że byliście, że jesteście nadal tutaj z nami i życzymy Wam wspaniałej imprezy, niezapomnianych wrażeń. No i zapraszamy częściej do naszego Osowca.
Ja, Karolina, również Tobie dziękuję, dziękuję również Państwu i do zobaczenia.
Do zobaczenia!